Siemano, jestem Sawic, to jest Hearthstone, a dzisiaj, moi drodzy, moi szanowni, moi cudowni, milusińscy, wesolutcy moi, fantastyczni, jak piękny jest to dzień, kiedy możemy patrzeć na patch 31.4 i w nim coś tam nie ma to znaczenia, bo to, co jest najważniejsze, jest tutaj. Jest tutaj Ethereal Oracle w końcu za 4 many. W końcu dostaje nerfa kartę, która powinna dostać nerfa już dawno, dawno temu i to, jak się okazuje, nie tylko moja opinia, bo w komentarzu od deweloperów, który jest swoją drogą bardzo według mnie fajny i taki ludzki, mam wrażenie, że coraz może więcej też takich ludzkich komentarzy, albo może ja mam gdzie indziej poprzeczkę za... Nieważne, w każdym razie. Deweloperzy przyznają, że jest jedną z najmocniejszych i to jest kluczowe słowo, ubiquitous, wszechobecnych kart, które są w mecie po tym The Great Die Beyond. I deweloperzy także przyznają, że ona powinna być w sumie zaadresowana już w poprzednim, ten nerf powinien być wprowadzony już w poprzednim balance patchu, ale że ponieważ była długa przerwa zimowa, tak, to jest główny ten powód, w czasie której oni by nie mogliby w razie czego coś tam odpowiedzieć, to zdecydowali się wrzucić to w ten główny patch. Deweloperzy mają swoją tam strategię na temat tego, co to jest duży patch, co to jest mały patch i tak dalej. Nie będziemy w to wchodzić. Grunt, że wrzucają to teraz, ponieważ i tak pewnie meta się troszeczkę pozmienia po najnowszym dodatku. Jak bardzo się pozmienia, to oczywiście zobaczymy. Sam nerf <clears throat> z 3 many do 4 many. No powiem tak, no za 4 many to wygląda już na bardziej zbalansowaną kartę. Ja trochę rozważałem różne opcje na tego nerfa, bo wydaje mi się, że wszyscy wiedzieliśmy, że ta karta musi dostać nerfa, bo ona jest po prostu za mocna i przede wszystkim pasuje do każdego deku i w jakimś sensie definiowała metę przez długi czas. Bo po prostu wszystko, co mogło grać tanie zaklęcia, było nagle grywalne dzięki temu Ethereal Oracle. I fajnie jest, jak karty oczywiście są, tak powiem, enablerami, ułatwiają, umożliwiają pewne komba i wprowadzają jakieś nowe możliwości do mety, no ale tutaj po prostu było za dużo na tej karcie i za tanio przede wszystkim. Karta nie może robić tak dużo i za tak tanio. Ja się zastanawiałem, czy znerfienie jej na przykład 3 many 2-3 zostanie przy oryginalnych statystykach i koszcie, ale zmniejszenie na przykład tego Spellbursta dobierz jedną kartę tylko, albo usunięcie spell damage'a może na przykład. To by myślę, że bardzo, bardzo tę kartę ograniczyło. Problem według mnie jest taki, że w takim stanie, jakim jest obecnie, no za 4 many 2-3 statystyki to już jest ciężko trochę i o wiele ciężej tego Spellbursta jest wycisnąć. Tutaj nawet nie chodzi o to, że sama karta kosztuje mniej czy więcej, ale w jednej turze, wcześniejszej turze w grze, będzie już bardzo trudno wcisnąć i tę kartę, i coś jeszcze. To już będzie dosłownie musiał być spell za 1, już nie wciśniemy spella za 2. Myślę, że Asteroid Shaman, który nadal ma dostęp do tanich speli, no nie będzie mógł tak łatwo i tak szybko przede wszystkim tego komba wyciągnąć. I boję się, chociaż też nie chcę przesadzać, że ten nerf może przez to zabić tę kartę, bo ten koszt many był dosyć ważny, żeby tego Spellbursta aktywować. Teraz zabicie stronnika w czwartej turze 2-3 to jest bardzo proste. To nie ma, to nie przeżyje do kolejnej tury, nie ma takiej opcji. Więc to się obawiam, że to może To przede wszystkim bardzo nerfi Asteroid Shamana, tak przekładając już na konkretne deki. Przy okazji nerfi też trochę deki Łotra, który też ma cudowne synergie z Ethereal Oracle, które nadal w zasadzie działają, ponieważ wiele z tych synergii polegało i tak na spelach za zero, ale będą się przynajmniej one później pojawiać. Ja się, tak jak mówię, trochę boję, że ta karta. Ja bym wolał tego nerfa zobaczyć 3 many 2, 3, właśnie chyba dobierz jedną kartę, bo wtedy była nadal na pewno grywalna, ale po prostu trochę słabsza. Teraz naprawdę nie wiem, czy będzie miejsce na nią, bo ona się może pojawić dopiero turę później i tak jak mówię, o wiele ciężej jest dołożyć to zaklęcie, które z nią będzie zagrane i <laughs> jeszcze dodatkowo o wiele łatwiej jest się jej pozbyć, bo w turze trzeciej ona faktycznie miała szansę na to, że może przeżyje, może przeciwnik jeszcze nic nie wystawił na stole. No jak przeciwnik nie wystawił żadnego stronnika do czwartej tury, to i tak mamy dosyć pewnie łatwy mecz. A tutaj bo boję się, <laughs> znaczy powiem tak, ja nie będę tęsknił za tą kartą, to nie jest absolutnie moje współczucie do tego, że ojej, to będzie niegrywalne, jak mi przykro. Ja osobiście <laughs> jestem przeszczęśliwy, że tej karty już nie zobaczę i może dzięki temu też poziom przeze mnie bardzo nielubianego deku, czyli Asteroid Shamana, trochę spadnie. Ja bym inaczej do tego podszedł, ale w pełni rozumiem twórców, skoro to jest też nerf, który był już przez długi czas planowany, to zakładam, że to nie jest, wiecie, takie <clears throat> nie jest spontaniczna, nagła i nieprzemyślana decyzja, tylko że twórcy o wiele na tym się lepiej znają. Oni mają przede wszystkim o wiele dokładniejsze statystyki, co to znaczy the strongest and most ubiquitous cards. My mamy oczywiście tylko jakieś wtórne, że tak powiem, trzecioosobowe serwisy, które mogą nam dostarczać dane na temat tego, w jak dużej części deków się ta karta pojawiała. Pojawiała się naprawdę w wielu. W sensie to, jak na kartę, która jest dosyć specyficzna, w sensie nie jest taka, nie jest po prostu uniwersalnym dobrym stronnikiem, bo to musi być karta w deku, w którym no, spell damage ma jakikolwiek sens. Nie wszystkie deki mają taki sens. Oraz deki, które potrzebują dobierać karty i przy okazji mają tanie zaklęcia. To umożliwia to granie paru, paru talii, ale nie jest tak, że ta karta pasuje wszędzie, a mimo to i tak była w tak dużej liczbie deków. Wierzę, że teraz może nadal będzie, ale na pewno ten power level spadnie. Trudno będzie też oceniać przede wszystkim, jak dobrze, czy słabo, czy nie słabo zadziałał ten nerf, ponieważ zaraz wchodzi nowy dodatek, oczywiście nowy miniset i on też może coś pozmieniać. Tam co prawda jest, ale dosłownie chyba kilka tanich zaklęć i raczej nie są to zaklęcia, które mają jakieś synergie przy okazji ze spell damage'em, więc mi się wydaje, że możemy widzieć tę kartę. Mam nadzieję, że ostatni raz, chociaż przewiduję, że nadal jeszcze ją będziemy dostrzegać na rankingu, no bo jest ona w jakimś sensie core niektórych obecnie najlepszych deków dla danych klas i może to się zmieni, może nie. Jestem ciekawy, jakie są wasze opinie, może nie na temat tego, że ta karta dostała nerfa, bo tu myślę, że trochę trudno jest się nie zgodzić, że ona jest po prostu była bardzo, bardzo mocna. Jakbyście wy ją znerfili, bo może są jeszcze jakieś inne pomysły, może statystyki trzeba było je znerfić, chociaż bo obawiam się, że statystyki by dużo tak nie zmieniły, bo to i tak chodziło o to, żeby ona po prostu przeżyła tę, nawet nie tyle, że przeżyła jedną turę, co po prostu pojawiła się w jednej turze i od razu ten spell burst był aktywowany. A dodatkowy ewentualnie spell damage to już była taka tylko wisienka na torcie. Ja się bardzo cieszę, że ta wyrocznia Och, już nie będzie aż taka mocna, a może za tym właśnie pójdzie jakaś taka lawinowa, łańcuchowa reakcja no, obniżenia power levelu wielu innych klas, i wielu innych decków, które absolutnie rozpanoszyły się w naszym metagame'ie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia.